Raz, raz, słychać mnie dobrze? Słychać mnie dobrze? Halo! Ej, byłem wczoraj w tym ukraińskim sklepie. Nazywa się Best Market. I pierwsze co? Moment przekroczenia progu drzwi jest bardzo uderzający. Bo to tak jakbyś miał, wiecie co, w domu, jak macie te odświeżacze do mieszkania jakieś różne, nie? Takie, wiecie, co psikają. To tak jakby ktoś tam spryskał całe te pomieszczenie, cały ten sklep wędzoną rybą. Kurwa. Od razu wędzona ryba tak uderzyła mnie. W szoku byłem trochę, że tak intensywny jest ten zapach w całym sklepie. Wiadomo, przyzwyczajasz się do tego, bo tam jest mnóstwo różnych ryb, wytworów rybnych i kurwa, wiecie co? I do tego jest drogo. Tam niektóre rzeczy były drożej niż w takiej żabce. Znaczy wiadomo, nie do końca takie odpowiedniki tego. Były nawet dziki po chyba tam 4,80. No to nie wiem, czy to jest jakaś promocja. Dużo rybnych rzeczy, jakieś kawiory, no takie dziwne sery. W sumie to kupiłem tam gruszki, chipsy i coś jeszcze. Gruszka, chipsy? Co tam jeszcze kupiłem? Czekoladkę? Nie. Było dużo czekoladek różnych dziwnych, ale sprawdziłem składy tych rzeczy i kurwa, nie wyglądało najlepiej, a było dość drogie. Nie pamiętam, co jeszcze to było. Gruszka, chipsy, coś jeszcze. Ale jakąś taką drobną rzecz. Nic takiego przebojowego. Zapłaciłem za to 28 zł. Właśnie, 28 zł zapłaciłem za gruszki, chipsy. Co to jest? Coś droższego wziąłem jedną rzecz. A nie pamiętam. Ale nie porwało, nie porwało. Czyli ogólnie ten Best Market oceniam to jako taki sklep rybny właściwie. Głównie to. Kawior w puszkach na przykład jest. Ale nie spojrzałem na jedną rzecz. Czy może mają tańszego tuńczyka? No wiadomo, tuńczyk fajnie, do wielu rzeczy można skomponować, lubię. Jeżeli tam mają jakiegoś taniego tuńczyka, to można odwiedzić. Następnym razem pójdziesz do sklepu osiedlowego i wspomożesz polskie firmy. Oczywiście, że tak postępuję głównie. Czasem mi się tam Biedronkę zdarzy odwiedzić, ale mam takiego warzywniaka blisko, do którego czasem chodzę. A ten ukraiński sklep, to wiecie, no nie wiem, chciałem zobaczyć, co tam jest. W ogóle w ukraińskim sklepie były polskie gruszki. Macie takie uczucie dziwne, rano to często mam. Biorę pierwszego gryza, na przykład gruszki, albo jakiegoś słodycza, nawet dzika. I na krańcach języka, po prawej i lewej stronie czuję taki, nie wiem, taki smak, który mnie aż przeszywa. Taki, no nie wiem, co to za smak, to nawet nie jest taki smak, on tam po chwili mija. I to jest tylko raz to się dzieje dziennie. Nie wiem i co to jest. Dreszcze na języku, no. Tak, tak. Coś takiego. Nie wiem, co to jest. A ktoś wie, od czego to się bierze? Co to, skąd to jest? Bardzo dziwne zjawisko. Coś, co jest słodkie, nagle przez chwilę nie jest słodkie, tylko jest takie właśnie przeszywające. Od narkotyków to bym wykluczył. Reakcja kubek smakowy, jak nic jadłeś. W sumie, o, to brzmi logicznie. Bo ostatnio zauważyłem, że przy patonie dzik to miałem, a teraz przy pierwszym gryzie gruszki też to miałem. Nie myłem rano zębów. Myję wieczorem i nitkuję. Jak nie myjesz? Normalnie. Nie chwytam za szczoteczkę i nie wkładam jej do buzi. A pusiak, rano ci wali, wiesz kiedy z mordy? Jak masz kamień nazębny. Idź sobie na higienizację, przeczyść sobie ząbki, dziąsła i wtedy zobaczysz różnicę. Byłeś i dalej ci wali z mordy rano? Tak, jak może się na noc najesz, też może ci ewentualnie walić z mordy, ale jak masz zadbaną jamę ustną, nie masz kamienia, raczej nie powinno walić z mordy. Możemy to sprawdzić. Sprawdźmy to. Niech internet się wypowie, zaraz to wygoogluję. Też może z mordy kurwić, jeżeli przez sen oddychasz mordą, a nie nosem. Jest to jakiś trop, ale akurat mi to nie groziło. Co jest powodem przykrego, tak się często określa, zapachu z ust rano. Zobaczmy na razie, co jest powodem. A może to jest całkowicie naturalne i każdy tak ma. Też tak może być. Więc sprawdzam. Nieprzyjemny oddech o poranku to rodzaj przykrego zapachu z ust, który w żargonie medycznym określa się jako halitoza. Jak wyjaśnia portal ABC Zdrowie, przyczyną problemu jest zwykle wzrost liczby bakterii beztlenowych. Podczas snu między zębami, na języku i wzdłuż brzegu dziąsłowego gromadzą się resztki jedzenia. No ale jeżeli myjemy dokładnie zęby, to to możemy wykluczyć, prawda? Co powoduje przykry zapach z ust rano? Cyk. Albo czy można się pozbyć przykrego zapachu rano? O, może tak, bo tu okej, tu mamy dużo powodów. Palenie petów, niewłaściwa higiena jamy ustnej, suchość w ustach, problemy trawienne, choroby dziąseł, zjedzone potrawy, bakterie, suchość jamy ustnej. Dobra, to teraz sprawdźmy tak. Czy każdy człowiek ma przykry zapach z ust rano? Nie każdy człowiek ma przykry zapach z ust rano, chociaż jest to dość powszechne zjawisko u niektórych osób. Zapach poranny może być bardziej wyczuwalny, a u innych niemal niezauważalny. Wiele zależy od indywidualnych czynników, takich jak higiena jamy ustnej, produkcja śliny, styl życia, stan zdrowia, genetyka. Ja nie dość, że ja myję wieczorem te zęby, to jeszcze je nitkuję. I wydaje mi się, że na przykład, jeżeli ktoś nie nitkuje, bo ja za każdym nitkowaniem wyciągam resztki jedzenia, to może wam się wydawać, że ha, umyję te ząbki czyściutko, nic tu już nie ma. Kolego, jakbyś tam nitką wszedł pod dziąsło, to byś zobaczył, co tam jeszcze wyjmiesz. A jak sobie powąchasz czasem nawet tą nić dentystyczną, czuć przykry zapach. Niekiedy zdarza się to w niektórych miejscach. Co by sugerowało, że to właśnie tam jest źródełko. Dlatego polecam wam tak, albo irygator, albo nić dentystyczną. No dobra, ale nawet jak ci nie jebie rano, to i tak trzeba myć, bo te bakterie tam są. Zapytaj, czy trzeba rano myć zęby. Czy trzeba myć rano zęby, jeżeli umyłem je wieczorem? Tak, mimo że umyłeś zęby wieczorem, warto umyć je również rano. Oto kilka powodów. Bakterie w jamie ustnej. No dobra, ale na bakterie w jamie ustnej mamy jeszcze płyn do płukania jamy ustnej, prawda? Listerine. Była współpraca, była edukacja, można się, no może nie napić, co przepłukać resztki jedzenia i kwasów. Resztki jedzenia. Uważam, że jeżeli dobrze umyjesz te zęby i wynitkujesz, to nie ma za bardzo miejsca na resztki jedzenia. Skąd wiesz, że nie kurwi ci z paszczy? Samemu przecież ciężko to stwierdzić. Tak samo własne gówno i bony nie jebią. Mówisz, że jak zrobisz kupę i powąchasz, to nie jebie. No to ciekawe. Znaczy wiadomo, że możesz mieć większą tolerancję na tyle, że no to jest twoje jakby, więc powiedzmy, że nie będziesz jakoś się nie wykrzywiał, ale no jednak czujesz ten smród raczej. No to powiem wam tak, jeszcze mi nikt mi nie mówił, że rano mi jebie z mordy, ale ja w ogóle uważam, że mi często mogło jebać z mordy rano, ale też jak zacząłem nitkować, to wydaje mi się, że nie jebie z mordy, ale no nie mam stuprocentowej pewności, musiałbym spytać, wiecie co, zapytam Michaliny o to rano, zapytam, no teraz jej nie ma, ale ona mi szczerze powie. Picie razem, ale tylko śpimy, nawet się nie przytulamy, jest pół metra odstępu.
Nie, nie! Ja tego nie wpisuję, Stojan Tardeczow. Ja tego nie wpisuję w ChatGPT. A później będzie kurwa Kubrusa. Czy własne gówno śmierdzi, ktoś to zszotuje i zobaczy, co ja wpisuję. Nie, nie robię tego. Ej, to ja jestem jakimś wyjątkiem, który nie myje zębów rano? Wy wszyscy myjecie te zęby rano? Przed jedzeniem? Przed kawą? Tak po prostu? No teraz mógłbym umyć, bo zjadłem banana, gruszkę, kawkę. Teoretycznie. Zapytać, co trzeba zrobić, jeśli w stadzie krów 13% krów jest odpowiedzialnych za 57% wszystkich problemów całego stada. Dziwne pytanie. I patrz co teraz. Masz tutaj dowód, że pisałem głupot. Tak, własne odchody mogą wydawać się mniej intensywne, pachnące niż cudze, ponieważ organizm przyzwyczaja się do swojego zapachu. Niektóre intensywne zapachy, które wydziela nasze ciało w przypadku odchodów, jest to wynik bakterii i procesów trawienia, które prowadzą do powstania charakterystycznych związków chemicznych, takich jak... Okej, czyli jest jakaś taka zależność. No jest ogólnie tak, że mózg chyba to się nazywa habilituje się, czyli przyzwyczaja do jakichś bodźców i po prostu je jakby, no nie wiem, tak jakby wycisza, że nawet jeżeli coś śmierdzi, załóżmy jesteś w oborze ze świniami, no i kurwi, wiadomo, ale po, nie wiem, tam 5-10 minutach już mniej. A w ogóle jak długo tam przebywasz, to już w ogóle prawie nie czujesz tego zapachu. No tak to działa. Tak samo jest z perfumami.
Kefirową. Sponsora jakiś kefir ogarnąć. Stary, no to się da ograć. Spokojnie.
Damian to widzi.
No, dobrze, dobrze.
Drużyna kefirowa?
No bo w ogóle Team Rock, sponsory by Krasny Staw.
Daj spokój, Damian. Krasny Staw nawet nie chce mnie zasponsorować.
No tylko pytanie, kogo, wiesz, kogo można by tam dokoptować, nie? No wiecie, jakby dostać się to jedno, ale żeby tam coś też pograć, nie? Żeby mieć jakiś taki sensowny skład. Ciekawe, czy Remek Overpow byłby w ogóle chętny na coś takiego.
No właśnie, bo to trzeba jakiegoś Remka by wziąć. No nie wiem, czy Delordi by chciał pograć, czy inni osoby. No ale to wiecie. Będzie, że tak powiem, pozycja do budowania składu, czyli będzie już to wszystko ogłoszone, będzie można skleić, to zaczniemy o tym myśleć. Na razie jeszcze chyba nic nie jest oficjalnie powiedziane, więc póki co czekamy. Gucci na dżunglę. Oj, wątpię, żeby Witka ściągnąć. To by było bardzo trudne. Witek chyba mało streamuje teraz.
Teamie streamerów byłby Kubon, a nie ArQuel? Kubon to teraz bardziej w TFT gra, chłopie, niż w LoLa. Więc ja nie wiem właśnie, czy Kuba by grał. No wiesz, no Kubon to by zawsze też na AD mógł zagrać. Ale z drugiej strony, wiecie, no te teamy streamerów, one są fajne, tylko kurde, no to też musi być taki team streamerów, gdzie jednak ktoś tam też będzie coś sensownego grał, nie?
Mógłby.
No bo jak będzie team streamerów, który będzie stawał w siry cały czas, to też takie sobie jest, nie?
No wiadomo, ale jest na przykład taki Cinkrof wolny, który obstawiam, poszedłby w team streamerów. Wiem, że wy może nie lubicie go za bardzo, ale pod content myślę, że mógłby być. Cinkrof ma wyjebane w streamowanie? Nie, chyba. Ale tak w ogóle kiedyś był ciekawszy do oglądania, jak nie był taki zamknięty, że masz tylko LEC, LCS. Kiedyś były IEM-y i jakoś tak się kręciło. No kiedyś była taka większa swoboda, wiesz, mogłeś żyć takim marzeniem, że ej, stworzymy drużynę, wygramy jakieś tam turnieje, dostaniemy się do LEC-a i to było. A teraz masz tą franczyzę, że jak nie masz pieniędzy, nie masz organizacji, to już nawet i tak możesz pomarzyć o tym, że gdzieś się tam dalej dostaniesz. Zresztą kiedyś nie było takiego profesjonalizmu w grze. Mogłeś wziąć 5 chłopaków, którzy dobrze grali i coś z tego było. Dzisiaj, chociaż No się okazuje, że można, chociaż nie do końca, bo KNF miał coacha mimo wszystko, mieli tak Makuka, który nimi sterował. No ale dzisiaj raczej już jest to tak profesjonalne, że potrzeba właśnie jakiegoś trenera do drużyny chociażby, że jest mniej takie swojskie granie na osiedlu. Tak, KNF oczywiście to prawda, to prawda, to pokazało. Przynajmniej w Polsce można zawojować sklejką, a to już jest sporo, to już jest dużo. Ale widzowie, jeżeli taki team miałby powstać, to nie po to, żeby wygrać polską drużynę. W sensie wiadomo, jakby się takie coś wydarzyło, to fajnie, ale może bez jakiejś presji, że jak na przykład, nie wiem, nie uda mi się wygrać, dobra, to wywalamy tego, wywalamy tego, bo to i tak ja to tak traktuję bardziej dla przygody, dla kontentu, a nie żeby jakieś swoje ambicje sportowe wypełnić. Presja oczywiście, presja będzie od was, widzowie. Zawsze tworzycie presję. W rozmowie z Nekritem ujawnili, że kolejne seriale osadzone w uniwersum Runeterry przeniosą się do Noxus, Ionii i Demacii. Okej, czyli będą kolejne seriale.
Patrz, co tu napisał, widzisz?
Pojebane, że pani żona może potwierdzić, czy legendarny dźwięk z...
Czytaj, czytaj.
Co ty
A ja chyba wiem, co tam będzie. Z tym kupiłem mleko, kupiłem wodę kokosową na promocji i tak mówię, Michael, co się dzieje? Pamiętacie to?
robisz, Michael? To ten, o którym każdy myśli? Nie, <laughs> to nie ten dźwięk.
Mówiłem wam, że fuszerka i aktorka, to nie wierzyliście.
Ale ja
Tak, był tak Nagroda Nobla.
już kiedyś Michałowi to powiedziałam.
Aktorka. Legi źródło dziewczyna zgrywa. No dobra, no dobra. Ja nie mam powodu, żeby nie wierzyć.
Tak szczerze, kto tak robi, jak kurwa coś takiego robi?
Nikt.
Po pierwsze, a jeżeli Krzysiek pomyślał o tym, jeżeli Krzysztof o tym pomyślał, że Michael robi to, co niby
To on tak robi.
Prawda?
robi, to znaczy, że tak robi,
Ja pierdolę, no i wydało się, rozgryźli mnie. Po tylu latach jedna z większych zagadek Twitch TV została rozwiązana. No nic, gratuluję po prostu rozwiązania tej zagadki. Tak jest, dokładnie. To byłem ja, to były moje dźwięki.
a nie Michael, więc tutaj trzeba troszeczkę...
Mhm. Wyszło, wyszło, panie z Bełcza.
Ach, kurde. Dobra, aż mi głupio.
Pracował na promocji dzisiaj.
O to chodzi.
Co ty robisz, Michael?
Oj, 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 baka, co za aura dziś. PiS chciałby być glamour, ale to raczej azbest. A ja czuję się jak totalny brain rot, słuchając polityków prawicy. For real, mówię wam, to cringe oporowo. Kaczyński? Czemu on musi być takim bambikiem? Delulu, że jest goat w rizowaniu. Fejn. Nawet Sigma Energy mu nie
Wszystkie słowa młodzieżowe wrzuciła w zdanie?
pomoże. A Braun i Korwin, oni nie są slay, tylko skibidi. Są przeciwnikami Świeckiego państwa, praw kobiet i praw LGBT.
Skibidi?
Łąp, łąp. Klasyczny yapping. Także pamiętajcie, nie bądźcie fin, tylko ris. For
Fin. A znaczy być Fin? Tego nie znam. Fin z Finlandii? <laughs> Nie, chyba nie to. Bo to jest z tej z piosenki Travisa Scotta. Fin, Fin, Fin. On tam w refrenie było chyba. Ale nie wiem, co to znaczy. Fin to chyba ćpun. <laughs> Naprawdę? Ćpun?
Może być taki miesiąc, że zarobię na przykład 20, może być taki, że zrobię tam 50 czy 100 tysięcy, nie? Na TikToku możesz zarobić tylko prowadząc live'y.
Ile na takim live'ie można zarobić?
A możesz zarobić, nie wiem, 50 zł, a możesz zarobić nawet są przypadki, że tam po kilkanaście tysięcy dziennie, nie? To co, odpalać?
Tak, zrób proszę live'a.
Dobra, okej.
Live odpal.
Dobra, już mamy. Siemanko Klau, siemanko Piękna, siemanko Madzia. Dostałem serduszko, dostałem serduszko. Dzięki, Marian. Ej, jesteście w Dzień Dobry TVN. W ogóle to jest Dzień Dobry TVN, nie?
I czy serduszko to są pieniądze?
Tak.
Tu jakby jest prawie pół miliona czegoś, ale to jest diamentów.
Tak, diamentów, diamentów. I 50 tysięcy diamentów to jest 1000 złotych, czyli no tutaj mam prawie 10 tysięcy złotych, nie?
Okej.
Łe, dzięki, kocurka! Dzięki!
A te diamenty to się daje za darmo, czy to trzeba je kupić na TikToku i później można je komuś dać? Kupujesz? A, trzeba kupić. Kurde. I tak naprawdę ludzie tam donatują tymi kryształami.
Gdzie dostałem kotkalonka, ty! Dzięki!
A o co chodzi z tym kotem?
No to jest taki większy gift, nie?
I ile jest warty taki kot?
Dzięki, kocurka. Znaczy, twórca z tego ma około 100 złotych, nie? Za takiego...
100 zł, czyli ktoś ci przed chwilą 100 zł przelał.
Tak. Tak, no, tak. Znaczy 100 złotych jest dla mnie.
Niesamowite.
<laughs> Niesamowite. <laughs> Golem, a ta cieszynka to już przesada. Przesadził, przesadził, no.
No jest wąsko. Ale zmieści się.
Ej, co to jest za dziwna ulica, na której ludzie sobie tak parkują po prostu? Tu w ogóle chłop wyładowuje zakupy, <laughs> blokuje całą przejazd cały blokuje. No to jakiś dostawczak niby, ale to i tak. To jest dostawa, typie. No dobrze, rozumiem, rozumiem. Ale nie wiem, czy możesz tak zablokować ulicę z dostawą. Możesz?
Przepraszam, jak zamierzasz czekać, to możesz się w lewo trochę chociaż przesunąć, żeby dało się przejechać.
Chciałem przejechać właśnie, no.
No to przejedź przez tą ścieżkę, albo prośba, żebyś się
Ale czekam aż kierowca, czekam aż kierowca odjedzie, proszę pana.
A, już nie może. Zacki.
<laughs> Ale nie, ten chodnik tutaj jest jakiś mega szeroki. Aha, bo to jest... Co tu jest? Cmentarz? Nie. Nie, tam są samochody.
Proszę czekać, nie zgłaszamy się operatorem.
Nie wiem, czemu powiedziałem, że cmentarz.
Operator 59 w czym pomóc?
Dzień dobry, chciałbym zgłosić całkowicie zablokowaną drogę, jezdnię przy ulicy Noakowskiego 12 w Warszawie. Stoi ciężarówka na środku i nie da się jej ominąć.
A czemu pan nie ominie go?
Makowskiego 12 w Śródmieściu, tak.
Tak.
Bo się straszny korek zrobił.
Straszny korek się zrobił.
To jest ciągnik z naczepą, tak? Czy jakiś bus?
Nie, to jest
Ciągnik, nie, to jest kombajn od zboża przyjechał skosić.
jakiś taki bus dostawczy, proszę pana.
Nie może pan go ominąć chodnikiem?
Mhm. Jakiego koloru?
Nie mogę. Jest jasny, z jakimiś reklamami.
Szacunek, ale...
Rejestrację pan widzi?
Tak. Wanda Wanda 013 Stanisław Krystyna.
Dobra. Ja stoję na środku jezdni.
Tak.
Mhm. Pana imię i nazwisko?
Maksym Szewczuk.
Telefon kontaktowy to ten, z którego pan dzwoni, zgadza się?
Tak, tak.
Dobra, przekazuję.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
Czy to było charakterne? Nie było. Charakternie byłoby pójść do tego kierowcy i go zjebać. Tak, Dawid, ale wiecie, co tu chodzi. Gdyby nie było takich też społeczniaków, powiedzmy, z drugiej strony, no to by ludzie sobie taką kurwa amerykankę wolną uprawiali na tych jezdniach, że też nie bylibyście raczej z tego zadowoleni. Na pewno nie jako piesi nie bylibyście. Jako kierowcy może tak, bo byście sobie mogli robić, co chcecie. Więc to tak też nie byłbym zero-jedynkowy w tym, że to jest jednoznacznie złe albo jednoznacznie dobre. Zgadza się, Dawid. Mógł to zgłosić i pojechać, ale wiesz, o co chodzi. Robi odcinek na kanał, więc tego kontentu nie odpuści. I to jest to właśnie, że on teoretycznie robi coś nawet poprawnego, ale z drugiej strony próbuje maksymalnie z tego wydusić content i jak najbardziej na nosie zagrać kierowcom. To nieprawda, oni nic nie skórają, robią sobie tylko content i tyle. Ten gość od ciężarówek i tak to samo zrobi, to jego ciężka praca, ma rzeczy na pacjent, musi blisko podjechać, nie ma miejsca do parkowania ciężarówek w centrum miasta. Ale wiesz, czyj to jest problem, że nie ma tego miejsca, tej ciężarówki? Mógłby to dostarczyć jakimś mniejszym może pojazdem, ale wiadomo, pewnie nie mają, pewnie nie mają dostosowanych do każdej sytuacji pojazdów. No i musi sobie jakoś radzić i wiadomo, no wypadałoby mu podjechać bliżej, jak nie może, no to teoretycznie nie powinien tu parkować. I to jest jego problem, to jest jego problem. No nie może być tak, że no słuchajcie, nie ma infrastruktury, więc sobie łamie prawo. No tak, czy tak powinno być? U Warszawy z towarem na wózkach jechał, żeby towar odwieźć. A wiesz co? Niekiedy tak jest. Niekiedy tak jest. Że trzeba przejść kawałek z towarem pewnie i podjechać na tym właśnie wózku widłowym.
Tu jest ten kierowca tira gdzieś. Policja nie przyjechała, no. Albo nie zdążyła. Kolejny, co blokuje. <laughs> Ej, ale zobaczcie, nie. Mi się wydaje, że tu jest realny problem. Że ludzie sobie zrobili takie przyzwolenie, ej, zaparkowanie tutaj na awaryjnym, normalka. To oto może być problem. I to już jest problem, że to nie jest już chyba tylko dostawczak, tylko tu po prostu sobie ludzie tak stają i wyjebane. Nie wiem, czy to powinno tak działać. Wy myślicie, że on straci 20 minut na uprzykrzanie. A ja wam powiem tak, chłop ma free content. Siadł w furce, zaparkował, włączył kamerę, założył okularki i tak o. Robi się kontencik. To jest kurwa sigiemka kontentowa.
Będzie pan miał szansę się zgłosić na Waliców do Wydziału Ruchu Drogowego, bo pan blokuje ulicę.
Tak? Za co? Ale to ten samochód przede mną, proszę pana, blokuje.
Nie, proszę pana, ale może pan go ominąć.
Nie mogę, proszę pana.
Może pan.
Nie wolno tak, proszę pana.
I załatwimy panu. Zrobiłem zdjęcie pana numer i na
A tego
Ciekawe, czy kiedyś dostał mandat za takie zachowania.
Waliców zaraz piszę maila.
pan zrobił zdjęcie? A tego zrobił pan zdjęcie?
Nie, tego nie, bo...
Też dostawczak, ale ten dostawczak teoretycznie mógłby zaparkować gdzieś tu na parkingu, gdyby było wolne miejsce. No nie było, trudno, musi to, moim zdaniem on to musi zaakceptować, że tu nie ma wolnego miejsca i trudno zaparkować w innym. No taka jest rzeczywistość, nie? No to nie jest tak? Wiadomo, no nikt z nas by już się o to nie wkurzył, nie blokowałby drogi, bo każdy by pojechał, ale to nie jest pozytywne zjawisko, że ludzie sobie tak parkują na wy. Nie ma miejsca, to chuj, blokuję drogę i idę. Tak też nie może być.
Też.
Uważaj, uważaj.
Ja też. Zobacz, spryciarze tam skręcałem na Politechnikę.
I co? Wyjedą tamtędy?
<laughs> Nie.
Proszę się zwrócić do kierowcy, który blokuje wam jezdnię po prostu.
Panowie, coś jeszcze?
Aha, okej.
<laughs> I stoi. Ale nie można na miejscu dla rowerów parkować. No i właśnie wtedy oni dzwonią po policję, tak? I musi być jakiś mandat. Byłem spokojny od rana i już mi ciśnie wyjechał od oglądania tego. Wiadomo, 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 że oni wkurzają. Bo to też, wiecie, bo to są dwie strony. Są kierowcy, którzy muszą się mierzyć z pewnymi trudnościami, jak ten dostawczak. No wiadomo, nie chce mu się zapierdalać z tymi paletami. No wiadomo, oczywiście tak i każdy to też rozumie. Ale z drugiej strony, no też są ludzie, którzy jeżdżą rowerami i muszą się kurwa między samochodami przeciskać i ci rowerzyści też są zdenerwowani i też im się to nie podoba. No i gdzie jest konsensus w tej sytuacji? Dostał perma? XXXTentacion? Nie, no perma to raczej nie dostał, co? Wątpię, żeby mu od razu perma wsadzili, ale no taki tydzień mógłby dostać za to, ile tych C-wordów rzucał. No ale z drugiej strony właśnie nie powinno być tak, że ludzie nie wiedzą, co można, co nie można. I ja zdaję sobie sprawę, że teoretycznie cały czas nie można było mówić C-wordów, tylko nie było nikogo z polskiego staffu. Ale czy nawet jeżeli ktoś był z polskiego staffu, to powinien poinformować, ej słuchajcie, bo to wiem, <laughs> nie można już C-wordować, Poinformuj, po prostu jakieś info powinno być. Albo że skończyła się sielanka. A to tak to nagle wleciało. No ale Wysocki dostał bana, Tentacjon dalej co wordował, więc trochę prowokował. No sypał, sypał jak pojebany, to prawda. Dostał 7 dni, okej, na Kiku se streamuje.
Uśmiechnij się.
To nie zębów nie ma. O kurde.
Uśmiechnij się.
Nie! Lizun. To jest Tenzi.
Od dłuższego czasu musieliśmy coś przed wami ukrywać. Powitajcie nowego członka Team! Tak naprawdę to ja. Nie no, koniec tych żartów.
Hejka, moi drodzy!
Tara!
Witamy! Hejka, moi drodzy, możliwe, że jestem
Oni chyba są parą, zobaczcie, jak meczują.
nowym uczestnikiem Teens, ale o tym jeszcze się przekonamy, bo chyba Teenziaki przygotowali mi jakiś chrzest.
Tinziaki. To jest nowy projekt Friza. Czy nie? No nie, bo to już chyba jest... Funkcjonuje, po prostu go nie znałem.
Julia, czeka cię teraz wyzwanie, które będzie podzielone.
Ona nie ma na imię Julia, ona ma na imię Julia. <laughs>
No ja właśnie już coś słyszałam, że idziemy do spa, ale tak trochę.
Tak, do spa.
Tak.
Dokładnie. Spa kawowe! O, to miałam na myśli.
Ej, ale wiecie co?
Spakawowe! Wow! Dawaj to chore gówno!
Ja serio myślałam, że idziemy do spa, dopóki nie dowiedziałam się, że spa jest na górze w łazience, więc.
I to w wannie, bardzo ładnie pachnącej, więc zapraszam na górę, zobaczymy, z którym etapem sobie lepiej poradzić, no ale...
Wannie. A tam twój stary z szampanem czeka.
Dobra widzowie, teraz to dopiero zacznie się prawdziwe piekło, bo zmontujemy tutaj wannę pełną dosłownie wszystkiego, co istnieje, co jest najgorsze w świecie. Wszystko zobaczycie.
Nasra tam. Czeka z maczugą twój stary. <laughs>
Piana na pewno się nie obrazi, jak troszeczkę wyleję. Troszeczkę.
O nie! Czy ona daje żel pod prysznic do wanny? What the fuck, ale pojebane. Moja głowa nie jest na to gotowa.
Nie oglądaj tego. Także na początku, widzowie, spieniamy wodę, żeby później pod tą pianą ukryć wszystko, co znajduje się pod spodem i żeby wkręcić Julkę, że to serio będzie tylko miła i przyjemna kąpiel.
Nie wierzę.
Patrzcie, jaka piękna piana. Dobra, mamy kolejny składnik, jakim jest
Mleko! Nie, już całkiem, całkiem ją pogięło. Przesada, łaciate. Taka jest totalnie crazy ekipa. Bez laktozy. Właśnie, to jeszcze bym się nie... Ale to jest z laktozą. To jest mleko kurwa z laktozą. Ale ją pojebie po tej kąpieli.
Czy to jest sos pomidorowy? Ketchup? Nie gadaj, że ona będzie się w ketchupie kąpała.
Nie.
Teraz dodamy sos sojowy. Boże. To chyba najbardziej utrudni życie, bo sos sojowy jest mega wyrazisty.
Ona już tego nie przeżyje. Nie wyjdzie z tej wanny.
Bardzo wyraźnie pachnie i myślę, że będzie przesiąknięta właśnie tym zapachem.
Rozpuści się tam.
Dobrze reaguję, mocno, mocniej, mocniej reaguj! Mocniej!
No. Chyba. Chyba, że ożyło w tej wodzie. Ale załóż się.
Płacz!
To jest Emilka!
I promise. Ja. Fajnie?
Nie, wcale nie jest fajnie. Nie pisałam się na to, miałam Teams.
Ja pierdolę.
Jeszcze tak z pół minuty wytrzymaj i będzie git. I później musisz...
Ja nie chcę już tego chrztu, ja chyba wychodzę z tego Teamsa, ja boję się robaków, bardzo nie chcę.
Koniec, przesadzili. Wam kanał zdejmą za takie filmy.
Nie.
Jezu, myślałam, że to coś mi weszło, a to woda. Myślałam, że to węgorz. Kto wchodził do robaków z Teenziaków?
Ja.
Ty i co?
Eliska też.
I aha, i co?
Śmiechom nie ma końca, widzowie.
Potwierdziłam, że będę w robakach.
Nie, tylko się spytałaś, kto był.
Potwierdziłam. Nie, potwierdziłam. Ej, a to nie jest jakieś ciężkie, szczerze.
Medytujesz.
W sensie, było na początku ciężkie, ja bałam się, że coś, co nie chcę wyciągać, bo boję się, że jednak okaże się jakoś.
Nie no, przejebany był ten challenge. Ja myślę, że powinna Ama urządzić, jak się czuje po. A tymczasem do zobaczenia. Pa, pa!